Эх,
Moje informacje mogą ci się przydać, stalkerze.
Проходи, не задерживайся.
Powiedziałem wejdź, nie stój tam. Cholera, gdyby tylko ktoś mi pomógł.
А все-таки накоплю я на свой дом. Кончай уже. Что у речки.
Wilczarz, mamy gości. Jakiś stalker idzie prosto na nas. Co mamy robić? To wy nie wiecie, co się robi ze świadkami? Załatwcie go, tylko bez bałaganu. Przyjąłem. Co tam się dzieje? Co to za strzały? Słyszysz mnie? Odpowiadaj, cholera jasna. Co się dzieje? Szlak.
Zbliża się do was stalker, chyba zdjął wszystkich naszych snajperów. Uważajcie, nadchodzi od strony baru. Wilczarz, możesz powtórzyć? W pojedynkę zdjął naszych snajperów? Poślijcie paru chłopaków, żeby wam dup nie odstrzelili. Przyjąłem. Już po tobie, Wilczarz. Leci tu wojskowy śmigłowiec, który rozwali cię na kawałki. Oto wasz śmigłowiec, a wy będziecie następni, rządowe ścierwa. Stalkerze, pomóż nam. Zostaliśmy zaatakowani przez najemników. Pomóż nam, a obiecuję, że nie pożałujesz. Pomóż nam przebić się przez zasadzkę koło fabryki. Przesłałem ci współrzędne. Tylko uważaj, Wilczarz i jego zbiry są przy śmigłowcu. To koniec jajogłowy, kretynie. Dawaj papiery, albo cię stąd wyniosą. Jeśli zaatakujesz, zniszczę informacje. Nie dostaniesz mojej pracy. Jest pan mądrym człowiekiem, profesorze. Proszę mi dać te informacje, a puszczę pana wolno. Nie zbliżaj się, jeśli nie chcesz, żebym zniszczył wyniki badań.
Нас валят!
Do roboty. Ci z powinnością pomogą Krugłowowi.
Подходим!
Вали козлов!
Błagam cię, stalkerze.
Сталкер, помоги! Мы возвращались с янтаря, когда нам Кашкаш меченый.
Wracaliśmy właśnie z nad Jantaru, gdy najem... Jak sobie życzysz, naznaczony, ale ty idź przodem.
Только иди первым, а я за тобой. Боец из меня плохой, лучше ты разведывай дорогу.
Ze mnie jest marny żołnierz, więc lepiej, żebyś wybadał teren.
Противник!
Idą za nami. Zatrzymaj ich, naznaczony. Szybciej, zanim ktoś się zjawi. Widzę Krugłowa na placu budowy. Zgarniamy go. Zatrzymaj ich, naznaczony. Wszystkich nas zabiją.
А ну с дороги! Порвать, сволочи! Мочи! Поехали, парни! Вали козлов! По местам!
Szybciej, zanim ktoś się zjawi. Szybciej, zanim ktoś się zjawi. Naznaczony, w tunelu przed nami jest spalacz. Lepiej się rozdzielmy i przejdźmy pojedynczo. Większa szansa, że przeżyjemy. Ty idź przodem. Jak zobaczę, że doszedłeś do końca tunelu, to ruszę za tobą. Wypatruj pułapek ogniowych i uważaj na drgania gorącego powietrza.
Nareszcie jesteśmy bezpieczni. Dziękuję ci za pomoc. Jestem twoim dłużnikiem, więc proszę weź ten oto pendrive. Są tam wyniki badań naszej ostatniej ekspedycji. Jeśli zajrzysz do naszego laboratorium nad Jantarem, dostaniesz od nas prawdziwy kombinezon naukowca. Zrozum wreszcie, tylko ty możesz pójść. Dokonanie pomiarów teraz ma kluczowe znaczenie. Gówno mnie to obchodzi. Sam nigdzie nie pójdę. Błagam cię, zgódź się. Wszystko od tego zależy. Witam. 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 Idź.
Co my tu mamy? Co my tu mamy?
Ура! Держите меня, семеро! Чужой!
Zaczekaj chwilę, dokonam pomiarów i ruszamy dalej. Dobra, trochę poza skalą, ale promieniowanie w normie. Musimy iść dalej.
Держите меня, семеро! Ура! Держите меня, семеро!
Chyba zabrakło skali na liczniku. Musimy wejść głębiej. Zaznaczony? Tutaj niczego nie zdziałam.
O cholera, nadchodzi zwarcie. Biegiem naznaczony. Zaraz się rozpęta piekło.
Клык.
Kieł, nie możemy go tak zostawić. Zostaw go, nie mamy jak mu pomóc. Za kilka minut będzie zwarcie, z nim się nie przedostaniemy.
Za kilka minut z nim się nie przedostaniemy.
Nie kieł, nie kieł, ja go nie zostawię. Musimy się stąd szybko ulotnić. Musimy się stąd szybko ulotnić. Musimy się stąd szybko ulotnić. Mam już pomiary, teraz musimy się dostać do bunkra. Zobaczmy. Co my tu mamy?
Угу. Да-да?
Witam.
Вы отлично отмечены.
Wspaniale. Teraz będziesz w stanie przebić się do laboratorium, ale jeśli nie wyłączysz emitera, to długo nie pociągniesz.
Ты сможешь пробиться в лабораторию. Но если не излучатель, Хорошо.
Dobrze.
Сейчас я попробую настроить прототип.
Muszę tylko dostosować prototyp.
Вы отлично справились.
Wspaniale się spisałeś. Jeśli pomiary są...
Если замеры меченый.
Teraz problemem laboratorium zajmował się Wasiliew.
Проблемой лаборатории занимался Васильев. Около недели назад они вместе со сталкером по кличке Призрак попытались проникнуть в лабораторию.
Mniej więcej tydzień temu razem ze stalkerem o ksywce Duch usiłowali dostać się do środka.
Через несколько часов нас порядком тряхнуло, и излучение на время пропало.
Po kilku godzinach poczuliśmy silny wstrząs, a po upływie kolejnej godziny odebraliśmy sygnał od Wasiliewa.
А еще через час мы получили сигнал от Васильева.
Dochodził z rejonu bagna, ale w końcu ustał.
Сигнал шел с болот, но потом пропал. По всей видимости, Васильев погиб.
Wygląda na to, że wraz z nim ustało życie Wasiliewa.
У него была точная информация по лаборатории.
Spróbuj odszukać jego ciało.
Где она находится, как в нее попасть.
Miał przy sobie precyzyjne dane o laboratorium i sposobie dostania się do środka.
Попробуй отыскать его тело.
Mogą tam też być informacje o tym, jak wyłączyć źródło emisji.
Возможно, найдешь и сведения о том, как отключить излучение. Все известные нам координаты я тебе скинул.
Przesłałem ci już wszystkie dane, jakie posiadamy.
Да-да?
Witam.
Да-да?
Witam.
Да-да?
Witam.